Nie było mnie prawie rok na YouTube, więc chyba będę powracać. I to nie jest żaden żart. Bardzo dawno nie wiem, czy w ogóle ktoś pamięta ten kanał, czy w ogóle ktoś zasubskrybował, ale na pewno będzie więcej filmów. Może będzie czasami codziennie. Takie daily. Dobra, teraz przejdźmy do informacji, które chciałem wam powiedzieć. Jeśli ktoś oglądał film, jak przechodziłem takie mega łatwe obby, gdzie jest dużo endingów, to będzie part 2. Bo ogólnie nikt nie prosił, ale raczej zrobię part 2. I jeszcze bym chciał powiedzieć, że tak, już, dopiero. To znaczy nie dopiero, tylko tak z pół roku temu. I ogólnie będę chyba nagrywać. Tylko najpierw jeszcze będę musiał przenieść ten kanał na komputer. I jak się uda, no to raczej będzie dużo filmików w lepszej jakości. Napiszcie w komentarzach, czy jest dobra jakość. A jak nie, to postaram się jakoś inaczej zrobić. I jeszcze może będzie odcinek, jak przechodzę z Doorsów. Ale nie wiem do końca kiedy, ale raczej będzie. I ogólnie no to jest ogólnie wszystko. Pa, pa! Widzimy się w następnym odcinku.